Rozmawiamy z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Przekraczamy barierę nauki, poznajemy oblicze laureatów, redakcja Rzecz o Innowacjach. Odkrywamy to, co niewidzialne, a przyszłość należy do nas. E, witam Państwa bardzo serdecznie, Sebastian Wach, kłaniam się, czas na kolejny Rzecz o Innowacjach podcast z laureatami piątej edycji Polskiej Nagrody Inteligentnego Rozwoju. E, witam bardzo serdecznie panią doktor Sylwię Bobis-Wozowicz. Kłaniam się, pani doktor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Będziemy sobie mówić o projekcie pod tytułem Wpływ hipoksji na charakterystykę molekularną oraz potencjał biologiczny, w tym zdolność do regeneracji serca pęcherzyków zewnątrzkomórkowych wydzielanych przez ludzkie indukowane pluripotencjalne komórki macierzyste. Pani doktor, leczenie uszkodzeń tkanek i narządów stanowi chyba jedno z najważniejszych wyzwań dla medycyny dwudziestego pierwszego wieku.
Tak, w dalszym ciągu poszukiwane są metody, które pozwolą na skuteczną odnowę, czyli regenerację uszkodzeń narządowych, ponieważ uszkodzenia te powstają w wyniku bardzo różnych czynników, nie tylko jako powikłania po ostrych uszkodzeniach, czyli takich, gdzie dochodzi do ubytku danej tkanki czy narządu, ale są też powikłaniami takimi długoterminowymi w niektórych schorzeniach, aczkolwiek współcześnie nadal istnieją bariery do przeprogramowania bądź też zmuszenia endogennych mechanizmów regeneracyjnych, które pozwolą właśnie na naprawę uszkodzonej tkanki i przywrócenie jej funkcjonowania.
Mhm. Uszkodzenia narządów jakby prowadzące do ich niewydolności mogą pojawiać się chyba w konsekwencji na przykład ostrych stanów zapalnych, prawda?
Tak, między innymi. I mój projekt nakierowany jest właśnie na poszukiwanie metod, metod leczenia, bądź też właśnie odnalezienia takich potencjalnych wskazań biomedycznych, nie tylko na podstawie komórek macierzystych, ale również czynników, które są wydzielane przez te komórki macierzyste, aby właśnie wspomóc regenerację serca, między innymi w stanach pozawałowych. Bo tutaj oczywiście rozwija się stan zapalny, który w sposób nielecz-, gdy nie jest odpowiednio wyleczony, prowadzi do zwłóknienia tkanki i powstania właśnie tkanki bliznowatej, która jest tkanką niefunkcjonalną i też właśnie powoduje to osłabienie pracy serca w późniejszych etapach.
Mhm. O też tak e, przeczytałem w ankiecie weryfikacyjnej e, tutaj dla, dla nas, e, że alarmujący jest fakt, że choroby sercowo-naczyniowe związane z niewydolnością mięśnia serca no, są obecnie główną przyczyną zgonów w krajach wysoko rozwiniętych. No i to, to jakby niesie poważne konsekwencje społeczno-ekonomiczne.
Tak, to prawda. Mimo właśnie, że posiadamy bardzo dobre zaplecze medyczne w krajach wysoko rozwiniętych, no to nadal te schorzenia układu sercowo-naczyniowego są wiodącą przyczyną zgonów bądź też powikłań, które powodują właśnie dysfunkcję narządu mięśnia sercowego, a z drugiej strony właśnie są powodem wykluczenia osób z możliwości dalszej pracy, pracy, którą wykonywali na przykład w ciągu całego życia. Stąd też właśnie istnieje ogromna potrzeba, aby w tym kierunku prowadzić badania, aby właśnie zmniejszyć zarówno te konsekwencje społeczne, jak i ekonomiczne, które niesie ze sobą właśnie długotrwałe utrzymywanie właśnie pacjentów pozawałowych na leczeniu farmakologicznym.
Mhm. Chyba bardzo ważne jest jakby poszukiwanie nowych i skutecznych narzędzi tej medycyny regeneracyjnej, prawda?
Tak, tak. Także nasze badania świetnie wpisują się właśnie w ten trend poszukiwania takich sposobów i tutaj, tak jak wspomniałam wcześniej, staramy się znaleźć odpowiedniki takiego leczenia farmakologicznego, które pozwolą właśnie na pobudzenie tych mechanizmów regeneracyjnych endogennych, czyli komórek własnych pacjenta. Stąd też właśnie wykorzystujemy w tym projekcie pęcherzyki zewnątrzkomórkowe, które są naturalnie wydzielane przez różne rodzaje komórek i niosą ze sobą właśnie bioaktywną zawartość, która jest w stanie wpłynąć na komórki docelowe, wymuszając na nich zmianę funkcjonowania. W tym wypadku chcemy wymusić tą regenerację, czyli zahamować procesy śmierci komórkowej, a wzbudzić procesy proliferacji i prawidłowego funkcjonowania.
A jak można, pani doktor, zdefiniować kardiologię eksperymentalną? Bo tak to fajnie brzmi, takie science fiction kardiologiczne.
<laughs> Tak, kardiologia eksperymentalna odnosi się zazwyczaj do badań takich umiejscowionych w laboratorium, czy to na samych liniach komórkowych, czy też właśnie krok dalej, czyli badania in vivo na modelach zwierzęcych, które są również niezbędne do weryfikacji danego leczenia, czy też danego sposobu prowadzenia terapii.
Mhm.
My w naszych badaniach w tym momencie głównie skupiliśmy się na tych badaniach in vitro, ponieważ tutaj możemy rozłożyć ten model na części pierwsze, czyli wyselekcjonować poszczególne populacje komórek, które budują mięsień sercowy i sprawdzić wpływ tych pęcherzyków na poszczególne te populacje. W następnym kroku będziemy oczywiście weryfikować nasz model w modelu zawału serca u zwierząt eksperymentalnych, żeby potwierdzić niejako lub, no miejmy nadzieję, że potwierdzić właśnie korzystny wpływ działania tych pęcherzyków w takim modelu in vivo, czyli w żywym organizmie.
Mhm. A jak można, e, pani doktor, zdefiniować, tak gdzieś przełożyć to na język taki popularno-naukowy, jak można zdefiniować komórki macierzyste o charakterze pluripotencjalnym?
Mhm. To tutaj muszę cofnąć się troszkę w tych wyjaśnieniach krok bliżej, ponieważ najpierw chciałabym wyjaśnić w ogóle, co to są komórki macierzyste.
Mhm. Mhm.
Komórki macierzyste mają zdolność do samoodnowy, czyli odtwarzania ciągle populacji tych komórek, jak również zdolność do różnicowania. Różnicowanie, różnicowanie może być w różne linie komórkowe, w zależności od tego, na jakim etapie rozwoju te komórki się znajdują. I największy potencjał do różnicowania właśnie mają komórki pluripotencjalne. One w takim naturalnym rozwoju zarodkowym właśnie znajdują się w embrionie, czyli w zarodku, i są odpowiedzialne za odtworzenie całego organizmu. Jednak sztucznie możemy wytworzyć je również dzięki metodom reprogramowania komórkowego, czyli tutaj nie ponosimy żadnego obarczenia tymi konsekwencjami bioetycznymi, że uszkadzamy właśnie rozwijający się organizm, tylko wytwarzamy takie komórki w laboratorium sztucznymi metodami, wymuszając właśnie ekspresję odpowiednich genów, które są odpowiedzialne za, za utrzymanie tego stanu pluripotencji. I te komórki zdolne są do różnicowania we wszystkie rodzaje komórek organizmu, jak również właśnie dzięki tej własności samoodnowy mogą być przez praktycznie nieskończony czas utrzymywane w hodowlach, co daje ogromne, ogromny potencjał, ponieważ przez długi czas możemy prowadzić na, na takim materiale badania. I jest to taka cecha odróżniająca te komórki pluripotencjalne od komórek na przykład multipotencjalnych, które już częściowo tracą ten potencjał do różnicowania, ale z drugiej strony mają również ograniczoną liczbę podziałów komórkowych, więc nie możemy w nieskończoność ich hodować. I zazwyczaj komórki takie multipotencjalne nakierowane są tylko na różnicowanie do jednego rodzaju komórek, czyli na przykład komórki krwi, komórki układu nerwowego, komórki mezenchymalne, czyli różne chrząstki, kości, tkanka tłuszczowa, czyli ten potencjał się w trakcie rozwoju zarodka zmniejsza i właśnie na podstawie tych cech możemy właśnie wyróżnić komórki multipotencjalne, pluripotencjalne oraz takie najmniej zróżni-, znaczy naj-, o najmniejszym potencjale komórki unipotencjalne.
Mhm. Mhm. A czy takie komórki są jakby doskonałym narzędziem do, do nie wiem, modelowania ludzkich chorób oraz na przykład testowania jakichś nowych leków?
Tak, komórki pluripotencjalne właśnie ze względu na to, że również możemy je otrzymać od każdego pacjenta. Wystarczy niedużo komórek, na przykład krwi, komórki skóry i, i można sobie przeprogramować te komórki, uzyskając komórki pluripotencjalne, co daje właśnie możliwość modelowania chorób, daje możliwość testowania leków, czyli pozwala na badania w kierunku tworzenia medycyny spersonalizowanej, czyli krojonej na miarę danego pacjenta. Ponieważ jak wiemy, w wielu przypadkach leczenie takimi ogólnymi lekami, generykami, no, nie jest skuteczne u każdego pacjenta. Jest, powiedzmy, wskazaniem w określonych schorzeniach medycznych, natomiast każdy pacjent odpowiada troszkę inaczej. Więc takie badania właśnie na poszczególnych liniach komórkowych wywodzących się z danych pac-, od danych pacjentów pozwalają również na zdefiniowanie czynników, które będą mogły w lepszy sposób dawać jakąś predykcję w stosunku do odpowiedzi na określone leki, na tworzenie właśnie mapy tych efektów ubocznych danego leczenia, bądź też właśnie przygotowania konkretnej terapii, zarówno jeśli chodzi o leczenie właśnie chorób cywilizacyjnych, jak i chorób genetycznych, ponieważ też możemy sobie te komórki izolować od pacjentów z chorobami genetycznymi i przygotowywać w ten sposób terapie genowe.
Mhm. To ten główny cel tego projektu, pani, pani doktor, i, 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 te, i te wyniki, z jakich będziecie najbardziej zadowoleni? Czy jak one mogą wpływać na, na życie na przykład ludzi?
Mhm. Wydaje mi się, że tutaj droga jest jeszcze bardzo długa, ponieważ przełożenie badań z laboratorium na rzeczywiste stworzenie leku to jest bardzo długa i trudna droga.
Oczywiście.
Jednak no, bez tego pierwszego kroku nie jest możliwe uzyskanie poprawy właśnie w obecnych terapiach i, i przygotowanie nowych, nowych leczeń, now-, now-, nowych sposobów leczenia. Dlatego dla mnie najważniejsze jest to, żeby właśnie o ten jeden krok chociaż przybliżyć możliwość projektowania nowych terapii, tak aby właśnie mogłyby być one kiedyś wykorzystane w leczeniu i mogły służyć właśnie społeczeństwu.
Mhm. A czy, a czy jakoś pandemia miała negatywny wpływ na, na, na rozwój projektu, jakoś wstrzymała, czy, czy wszystko odbywa się, czy odbywało się zgodnie z planem?
No niestety jest to życzenie, żeby tak było, natomiast rzeczywistość okazała się trochę mniej barwna.
Mhm.
Wynika to z tego, że zarówno właśnie tutaj na uczelniach były ograniczenia dostępu, ograniczenia do pracy, jak również opóźnienia w różnych dostawach odczynników, również no, pandemia wpłynęła na całą gospodarkę, co też właśnie dotknęło nas jako pracowników uczelni. Z drugiej strony właśnie zamknięcie dzieci w szkołach też miało negatywny wpływ, ponieważ to ogranicza tak naprawdę możliwość przyjścia do labo-, do laboratorium i wykonania tej pracy, bo jednak w naszych badaniach nie jest możliwe wykonanie wszystkiego podczas pracy zdalnej, więc to bardzo mocno opóźniło pewne badania i miejmy nadzieję, że, no, że teraz już jest z górki i, i już będzie lepiej.
Mhm. Mhm. Też mamy taką nadzieję. To była jakby pierwsza część rozmowy o projekcie. Zapytam pani doktor o Forum Inteligentnego Rozwoju, bo to jest taka inicjatywa łącząca świat nauki i biznesu i, i chyba, bo tak jak rozmawiam tutaj z naukowcami, to oni twierdzą, że to jest jakby, to jakby z roku na rok się polepsza ta, ta komunikacja pomiędzy nauką a biznesem. Jakie jest zdanie i opinia pani doktor?
Tak, tutaj zgodzę się z, z taką opinią. Uważam, że teraz dużo więcej zarówno naukowców chciałoby, żeby ich badania zostały jednak wykorzystane dla dobra społecznego, więc tutaj ten, to przełożenie na badania podstawowe, a następnie badania aplikacyjne i wykorzystanie tego w biznesie jest dużo bardziej wzmocnione. I to z drugiej strony też wynika z tego, że firmy czasami przychodzą i proszą o taką współpracę naukową, aby te produkty, które są przez nich rozwijane, były właśnie wyjściem naprzeciw zapotrzebowaniu naukowców. Więc ta współpraca zacieśnia się. Obserwuję to na przestrzeni lat. Również powstały te doktoraty wdrożeniowe, które są też właśnie takim, taką oznaką tej, uściśnienia tej współpracy. I również liczy się to, żeby no właśnie nasze badania miały, miały przełożenie na to, żeby mogły być wykorzystane i skomercjalizowane na późniejszych etapach.
A czy takie inicjatywy jak Forum Inteligentnego Rozwoju są, e, są potrzebne? Jeśli, jeśli tak, to, e, to dlaczego?
Tak, uważam, że rozmowa zarówno ze środowiskiem biznesowym, jak również przekazywanie wiedzy na temat naszych odkryć, naszych badań do całej opinii publicznej, do, do społeczeństwa jest bardzo ważne, ponieważ no, nasze badania mają służyć społeczeństwu, więc Taki dialog prowadzony właśnie zarówno z biznesem, jak i, jak i z normalnymi ludźmi, którzy nie zajmują się na co dzień badaniami naukowymi, pozwala właśnie na zarówno lepsze zrozumienie tego, co, co my robimy, jak i z drugiej strony właśnie poszukiwanie na przykład partnerów biznesowych do tego, żeby te badania jednak przybliżyć o krok do wykorzystania komercyjnego i żeby rzeczywiście powstał z nich jakiś produkt, który będzie funkcjonował na rynku.
Mhm. I też chyba bardzo istotna jest ta, ta promocja badań, prawda? Czyli takie podcasty, artykuły, jakieś informacje w, w social mediach. To, to jest potrzebne i, i ważne w tych, w tych czasach na takiej linii komunikacyjnej społeczeństwo-naukowiec.
Tak, jak najbardziej. Wydaje mi się, że należy promować swoje badania, należy o nich mówić, należy dzielić się tymi wynikami, no ponieważ właśnie badania, które, których wyniki chowane są do szuflady, nie mają najmniejszego znaczenia. Tutaj ta komunikacja jest bardzo ważna i właśnie istnienie w, w różnych mediach społecznościowych, jak również właśnie artykuły pisane właśnie dla szerszego panelu odbiorców są tutaj niezwykle istotne, żeby, żeby ta wiedza była przekazywana do szerszego grona niż tylko wąskiego grona naukowców, którzy, którzy pracują w danej dziedzinie.
A jak pani doktor zachęciłaby tych, nie wiem, początkujących, młodych e, naukowców, ale też tych e, doświadczonych do tego, żeby właśnie e, dzielić się swoimi odkryciami ze, ze społeczeństwem, odkrywać to, co niewidzialne?
Um, no wydaje mi się, że największą...
Ciężkie, ciężkie pytanie, tak? <laughs>
<laughs> Trochę tak, troszkę trudne. Ale wydaje mi się, że jest to ogromna satysfakcja, kiedy można właśnie takie w prostych słowach odkryć to, to, to co człowiek robi przez wiele lat i nad czym tak ciężko pracuje, żeby przekazać to właśnie społeczeństwu, ponieważ no, jesteśmy częścią tego społeczeństwa i tak naprawdę właśnie dobra komunikacja pozwala na lepsze zrozumienie siebie nawzajem, jak i lepszą akceptację, zarówno jeśli chodzi o same badania, jak i cały sposób pracy tutaj, więc często również teraz na konferencjach przygotowywane są takie dni otwarte właśnie dla szerokiego grona społecznego, które poprzedzają właściwą konferencję naukową, żeby właśnie w prosty sposób, prostym językiem przekazać szerszej publiczności to, co jest wykonywane w laboratoriach i to, nad czym naukowcy pracują. Ponieważ to napędza tak naprawdę Innowacyjność, napędza to gospodarkę. Inwestorzy nie będą wiedzieć, co robimy, jeżeli o tym nie powiemy, więc zarówno my mamy szansę na dalszy rozwój i właśnie wzmocnienie tej aplikacyjności naszych badań, jak również w lepszy sposób właśnie komunikujemy to, co wykonujemy na, na co dzień.
Już tak dobijając do, do brzegu, czego życzyć pani doktor na, na koniec tej, tej naszej rozmowy w podcaście?
Myślę, że życzyłabym sobie wytrwałości i może wytrwałości na co dzień, zwłaszcza jeżeli są takie trudniejsze, trudniejsze chwile. I
Kontynuowania projektów, pasji.
no, kontynuowania, tak, żeby, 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 żeby ten projekt rzeczywiście mógł kiedyś zaistnieć i być dostępny w postaci leku dla, dla pacjentów, którzy będą go potrzebować.
Mhm. Także tego, tego życzę z całego, z całego serca. Pani doktor Sylwia Bobis-Wozowicz była moim i państwa gościem. Kłaniam się pani doktor i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Ja również państwu dziękuję. Sebastian Wach, do usłyszenia w kolejnych podcastach. Rozmawiamy z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Przekraczamy barierę nauki, poznajemy oblicze laureatów, redakcja Rzecz o Innowacjach. Odkrywamy to, co niewidzialne, a przyszłość należy do nas.